Gdzie założyć swój sklep internetowy? Czy w Polsce, czy za granicą, czy w Ameryce, czy może na Chiny uderzyć? W tym materiale porozmawiamy sobie i porównamy właśnie działalność za granicą kontra w Polsce odnośnie e-commerce, w kontekście właśnie e-commerce'a i sprzedaży online. Serdecznie zapraszam do oglądania. Dla osób nowych na kanale polecam odebrać darmowego e-booka na naszej stronie o tematach zarabiania. Polecam również rozważyć subskrypcję, a jak macie pytania, uderzajcie mailem lub na Instagramie. Na sam początek trzeba sobie powiedzieć jasno, że rynek e-commerce w Polsce i na świecie stale rośnie. W Polsce działa wiele platform e-commerce, zarówno krajowych, jak i międzynarodowych. Mieliśmy swego czasu Shopee, mamy w zasadzie Allegro, OLX-a, Erli, więc jest na sprzedaż miejsc bardzo tutaj dużo. Dodatkowo możemy stworzyć swój własny sklep i promować go teraz bardzo popularnym TikTokiem, Facebookiem, Instagramem. Opcji jest bardzo dużo. Konkurencja też nie śpi, wiadomo, że tych sklepów mamy coraz więcej, coraz tego wszystkiego jest tutaj więcej. Jednak teraz przejdziemy sobie do porównania właśnie tego rynku e-commerce za granicą. Jak to w zasadzie wygląda, jeżeli chodzi o Europę, Stany, Chiny, Indie. Rynek e-commerce za granicą jest znacznie bardziej rozwinięty niż w Polsce. Więcej osób kupuje właśnie przez internet, nie boi się podawać swoje jakby karty do płatności, zrealizować przelewów. W Polsce jeszcze nie jest to aż tak bardzo tutaj rozwinięte, jednak wiadomo, pandemia i te wszystkie ograniczenia też dużo wniosły i wiele osób nauczyło się kupować przez internet i pewne nawyki zakupowe ludziom tutaj zostały. W związku z tym ta branża cały czas w Polsce rośnie w coraz to szybszym tempie. Rynek e-commerce za granicą jest znacznie bardziej rozwinięty, oferując większe możliwości. Różne kraje mają różne specyfikacje rynku, co wymaga dostosowania strategii marketingowej i operacyjnej. Europa Zachodnia, wysoki poziom rozwoju, duże możliwości dla firm z różnych branż. Stany Zjednoczone jest to największy rynek na świecie, więc jeżeli chcesz mieć naprawdę spektakularne wyniki i sprzedawać za setki tysięcy dolarów i znasz dobrze język angielski, możesz właśnie spróbować swoich sił na Stany Zjednoczone. Jeżeli chodzi o Chiny, szybki wzrost, ogromna populacja, silne firmy technologiczne, jednak tutaj ja osobiście na ten rynek za często nie uderzam. Mało jest takich platform, które tutaj jakby działały dobrze w mojej branży. Shopee było bardzo, ale to bardzo skuteczne w 2022 roku. Też nagrywałem masę materiałów odnośnie Shopee. Tam szło wyciągać bardzo fajne rezultaty. O, tutaj coś się wykrzeczyło. W każdym bądź razie jeszcze Indie. Na Indie też raz próbowałem tutaj właśnie zakładać konta, między innymi na takich platformach podobnych do Shopee. Jest to rynek szybko rozwijający się, duża populacja, rosnąca tutaj klasa średnia. Różnice w regulacjach prawnych to należy wziąć pod uwagę, sprzedając właśnie produkty na różnych rynkach. Prawa konsumenckie, prawa własności intelektualnej, ochrona danych osobowych, podatki i regulacje finansowe. Na przykład na AliExpressie, nie wiem czy zauważyłeś, jak kupujesz jakieś ubrania, jakieś produkty odzieżowe, nigdy nie jest praktycznie pokazana twarz, tylko jest ona ucięta dotąd, tak? Wynika to właśnie z prawa, które panuje tam. Nie można tego okazywać. W Polsce nie jest to aż tak restrykcyjne, jednak nie pamiętam dokładnie, jakie przepisy mówią o tym, że nie można tutaj ukazywać właśnie tej twarzy. I właśnie tak to wygląda na AliExpressie. Taki jeden z przykładów odnośnie tych regulacji prawnych w e-commerce.
Różnice w infrastrukturze logistycznej, czyli dostępność magazynów, sieć transportowa, koszty logistyczne, technologia logistyczna, bo wiadomo, teraz kolejna kwestia, czyli zwroty, czyli zakupy z Chin do Polski. Jak zamawiasz z Polski, to często idzie miesiąc, klienci krzywo na to patrzą i trzeba to wszystko właśnie przeanalizować. Ale sprzedając też na takie rynki jakieś właśnie zachodnie, typowo europejsko-zachodnie, jak Niemcy, możemy sobie pozwolić na to, że te ceny będą nieco wyższe, możemy też brać produkty z Chin, jednak to wszystko jest do przeanalizowania, bo w momencie, kiedy chcesz sprzedawać na Niemcy, musisz wziąć pod uwagę, że reklama na Facebooku będzie z kolei droższa na Niemcy niż na Polskę. To wszystko jest tutaj bardzo takie skomplikowane i należy to przeanalizować. Sieć transportowa, koszt logistyczny, technologia logistyczna. Różnice w dostępie do narzędzi e-commerce. Warto też dodać, że społeczność, często na przykład niemiecka, polska, jest dostosowana do innych nawyków tutaj zakupowych. Na przykład właśnie my jesteśmy przyzwyczajeni do Payu, do Przelewy 24, a sprzedając na Niemcy oczywiście możesz podpiąć kartę, ale może Niemcy są akurat przyzwyczajeni do innych metod płatności niż ty tutaj podpinasz pod swoją stronę. Karta to w zasadzie już jest must be sprzedając na Stany i na inne tutaj kraje. W każdym razie warto mieć na przykład sprzedając na Stany też PayPala, który z kolei w Polsce nie jest aż tak bardzo popularny. I mamy tak, dostępność do narzędzi e-commerce, czyli platformy Shopify, WooCommerce, Magento. Shopify jest bardzo popularne w Stanach. Jeżeli chodzi o naszą polską scenę, wydaje mi się, że jeszcze WooCommerce wyprzedza tego Shopify'a, ale już bardzo dużo ludzi przerzuca się na tego Shopify'a. Zresztą tych narzędzi jest zdecydowanie więcej. Integracje z systemami płatności. Wszystkie te tematy tak ogólnie odnośnie e-commerce, odnośnie płatności też omawiam w innych materiałach. Zalecam wejść na kanał i się zapoznać. Języki i waluty, dostępność języków i walut obsługiwanych przez narzędzia e-commerce, narzędzia analityczne, czyli na przykład Google Analytics oraz tego typu właśnie narzędzia. Różnice w kosztach prowadzenia działalności to jest kolejny bardzo istotny aspekt, czyli podatki, jakie musimy zapłacić, koszty operacyjne, jakie tutaj są narzucone na nas, koszty logistyczne, czyli transport, koszty finansowe, czyli ewentualne jakieś oprocentowanie pożyczek. Jeszcze jest kwestia cash flow, czyli na przykład jak tutaj opłacasz reklamę i wyciągasz z tej reklamy później zyski, jak sprzedasz jakiś produkt, to po jakim czasie na przykład Twój operator płatności wypłaca, na ile mamy opłaconą reklamę. Także to trzeba wszystko przeanalizować naprawdę na spokojnie, w zależności od Twojej branży i też właśnie te podatki firmy, to wszystko w różnych krajach działa różnie. Różnica w odstępie do finansowania. Polska, w Polsce dostęp do finansowania jest dobrze rozwinięty, istnieje wiele banków i funduszy, które oferują pożyczki, kredyty, dotacje dla firm, chociażby właśnie na start możesz tam kilkanaście czy tam nawet 20 tysięcy otrzymać. Taki przykład właśnie osoba, która jest korepetytorem, raz tutaj zamawiała ode mnie stronę i wzięła właśnie na rozpoczęcie działalności taką dotację. Oczywiście później musisz się z tych dotacji rozliczyć, wszystkie faktury tutaj ukazać urzędowi, że zostało zakupione rzeczy rzeczywiście dla firmy i są też różne ograniczenia. Na ten moment chyba było rok prowadzenia działalności, żeby właśnie taką dotację uzyskać, więc musisz opłacać ZUS i wszystkie składki oczywiście w 100% legalnie. Dostęp do finansowania za granicą może być bardziej konkurencyjny i na pewno skomplikowany, jeżeli nie mamy o tym pojęcia, warto skorzystać z rad ekspertów. Ale tu już nie będę się za bardzo rozwijał, ponieważ też za bardzo o tym większego pojęcia odnośnie finansowania za granicą nie mam. Różnice w konkurencji, czyli poziom konkurencji. Na pewno w Stanach Zjednoczonych ta konkurencja jest większa niż w Polsce. Typy konkurencji, strategie konkurencyjne. W stosunku do Stanów Zjednoczonych uważam, że nasz rynek jest jeszcze zacofany, ale rozwija się dosyć szybko. Różnice w zachowaniach konsumentów to jest to, co powiedziałem przed chwilą, preferencje zakupowe, popularne metody płatności, poziom zaufania, dostępność produktów, oczekiwania względem obsługi, czyli ten nasz customer service i też dbanie o naszych klientów, aby mieli dobre tutaj doświadczenia zakupowe, tak to nazwijmy. Różnice w trendach rynkowych, czyli rozwój technologiczny, zmieniające się preferencje, zmieniająca się technologia i wzrost znaczenia marketingu cyfrowego, czyli Facebooki, TikToki oraz tego typu właśnie platformy. Zalety prowadzenia firmy w Polsce: mamy dostępność siły roboczej, niskie koszty prowadzenia działalności, dobrze rozwinięta infrastruktura, wspólny rynek europejski. Zalety prowadzenia firmy za granicą: dostęp do nowych rynków, niższe koszty operacyjne. Wyzwania i bariery to mamy różnice kulturowe, czyli tutaj głównie chodzi o to, różnice w mentalności i kulturze mogą utrudniać budowanie relacji z klientami. Wiadomo, jak z Chińczykiem rozmawiasz inaczej niż z Polakiem, musisz dobrze nawiązać tą relację i no nie jest to tak proste jak zbudowanie relacji z Polską, na przykład hurtownią, niż z Chińczykiem. Też musimy zadbać o to, żeby nas traktowali poważnie. Bariery językowe, czyli musimy dobrze znać język, w większości ten angielski nam wystarcza, jednak wiadomo, rozmawianie z takim Chińczykiem po angielsku to nie jest to samo, co Chińczyk nawiązujący współpracę z Chińczykiem, tak? Dostawa towarów do zagranicznych klientów może być bardziej skomplikowana i kosztowna niż na rynku krajowym. Formalności prawne, jeszcze ryzyko walutowe, czyli jak sprzedajemy w innych tutaj walutach, mogą negatywnie wpłynąć one na rentowność biznesu, fluktuacje kursów oczywiście i brak wiedzy o rynku, czyli jeśli brakuje Ci tutaj wiedzy, warto się też edukować, na przykład na takich kanałach jak ja. I tutaj właśnie mamy podsumowanie. W Polsce korzyści to są niższe koszta, rynki lokalne i rosnąca infrastruktura, za granicą szersze rynki i dostęp do bardziej rozwiniętej technologii i tym samym grupy odbiorców. Jeżeli ten materiał wydaje Ci się wartościowy, był dla Ciebie wartościowy, zostaw komentarz, daj znać, w jakiej branży działasz, może potrzebujesz mojej pomocy tutaj odnośnie rozwinięcia swojego sklepu, czy też biznesu e-commerce, czy też zwykłego biznesu lokalnego, tym wszystkim się tutaj kompleksowo zajmuję. Zostaw łapkę, suba, komentarz i wejdź na kanał zobaczyć inne materiały, bo tak jak powiedziałem, jest tutaj masa tematów odnośnie logistyki, odnośnie płatności, odnośnie tworzenia sklepów. Wszystko, czego potrzebujesz, niewątpliwie znajdziesz. Zapraszam. Pozdrawiam serdecznie.